Kolejny temat, który dotyczy osób szukających motocykla crossowego. Zauważyłem, że bardzo dużo osób upiera się, żeby kupić motocykl stary, bo kiedyś to było lepsze wszystko. Może po części ma to jakiś sens, bo faktycznie od kilku lat zauważyliśmy spadek i jakości, i powtarzalności jakości przede wszystkim, bo widzę, że z tym jest problem. Czasami jest coś w nowym motocyklu niedokręcone, czasami coś nie jest odpowiednio spasowane, czasami brakuje śrubki, także to jest bardziej kontrola jakości. Ale słuchajcie, umówmy się, no, 20-letnia krosówka przeszła już przez swoje życie takie baty, że no, niestety, mimo że powiedzmy te konstrukcje faktycznie mogły być, jeżeli byśmy postawili nowy motocykl z 2006 roku i nowy motocykl z 2.4, no to ten z 2.6, ok, zgodziłbym się, był żywotniejszy, bardziej powtarzalne te interwały serwisowe były i tak dalej. Ale po tylu latach no naprawdę nie działa to w ten sposób. Taki stary motocykl to z reguły inwestycje o równowartości tego motocykla, także można naprawdę wsadzić kupę kasy, a niektórych motocykli po prostu nie da się odbudować z racji tego, że ma już natłuczone tyle godzin, że rama straciła sztywność i to jest naprawdę wyczuwalne. Jakbyście przejechali się nowym motocyklem i takim, który ma nawet 100-200 godzin, to jest to jak najbardziej do odczucia. Jest tam masa patentów pod tytułem, nie wiem, spawanie różnych elementów, naprawiane gwinty, rozbite gniazda łożysk, dajmy na to, nie wiem, przetarcia wahacza powiedzmy, bo ślizg komuś kiedyś zjadło, luźne gniazda łożysk w piastach. To są takie rzeczy, o których się nie mówi, bo ludziom się wydaje zawsze, że okej, no jest luz w tylnym kole, zmienimy łożyska. Czasami to nie wystarczy, trzeba zmienić piastę, prawda?